Dzień dobry, witam serdecznie. Mam na imię Agata, to jest takie miejsce, gdzie opowiadam o perfumach i dzisiaj zapraszam panów przed ekrany, ponieważ będzie opowieść o męskich perfumach. Temat troszeczkę pomijany tutaj, na YouTubie, ale na blogu bardzo często omawiany i chciałam Wam dzisiaj zaproponować taki temat podstawowy, moim zdaniem, ponieważ my Polacy mamy tendencję do wybierania perfum takich wyrazistych, balsamicznych, dominujących. Myślę, i te perfumy bardzo dobrze znamy, myślę, że warto też zwrócić uwagę na perfumy takie, które często łatwo przeoczyć na półce sklepowej albo u kogoś. Tak zwane, ja nazywam te perfumy perfumami dyskretnymi i bezpiecznymi. Nazwałam je tak dlatego, że od czasu do czasu lubimy sięgać po perfumy, które nie rzucają się w nos czy w oczy, które po prostu gdzieś tam pozwalają nam się troszeczkę przemknąć, roztaczają coś sympatycznego, ale nie prowokują do komentarzy, wtapiają się gdzieś w otoczenie i dopiero po którymś razie ludzie dostrzegają, że te perfumy coś w sobie mają. No, takie perfumy też warto mieć na półce, na przykład kiedy się trzeba znaleźć w jakimś nowym miejscu, wśród nowych ludzi, w nowych sytuacjach. Może wtedy nie warto prowokować perfumami. Są takie sytuacje, chociaż czasami w nowych miejscach trzeba sprowokować. No, to już sami musicie wiedzieć, jakby na jakich zasadach wchodzicie w to nowe środowisko, w nowe miejsce. Czy musicie się pokazać jako osoby kreatywne, przebojowe, czy lepiej na ten pierwszy ogień nie zwracać na siebie uwagę. Jeśli to drugie, wtedy radzę się posięgnąć po kilka perfum, które Wam teraz pokażę. Bulgari Pour Homme. To są perfumy, które są blisko 20 lat w sklepach, czyli macie pewność, że za rok czy dwa nie znikną z półek sklepowych. Jest kilka wersji, więc postaram się w linku pod filmem pokazać Wam właśnie te, bo te są ważne, dlatego że są herbaciano-zielone, są drzewne, mają trochę nut kwiatowych, są tak doskonale w sposób zrównoważony skomponowane, że żadna nuta nie przytłacza, nie wybija się, nie drażni. Ja teraz zaglądam na bloterka i tutaj mam te perfumy, jeszcze raz sobie je... Tak, zdecydowanie nie tracą męskiego charakteru absolutnie, pomimo klasyfikacji, która wskazuje, że mogłyby być jakieś takie, powiedzmy, zbyt kwiatowe. Absolutnie nic z tych rzeczy, są wybitnie drzewne i właśnie herbaciane. Bardzo ciekawy, ciekawy produkt. Polecam Waszej uwadze. Kolejnym produktem, na który warto zwrócić uwagę, a który ja sama przez wiele lat lekceważyłam, to jest Declaration Cartiera. Ja tu mam limitowany flakon, ale ten tradycyjny wygląda tak, pokażę Wam pusty flakon. To jest 100 ml, oczywiście odpowiednio te mniejsze pojemności są krótsze bądź dłuższe, nawet takie. Ale na tym limitowanym widać taką ważną i bardzo ciekawą rzecz moim zdaniem. To jest wpisany motyw serca.
Już pokazuję. Declaration Cartier, czyli deklaracja plus serduszko. To są takie bardzo pozytywne skojarzenia i perfumy ja nazwałabym drzewnymi w znaczeniu drewno. Tutaj bloterek. I rzeczywiście te nuty drewna, surowego drewna, nie lasu, nie igiełek, nie poszycia leśnego, właśnie dominują. Nuty drzewne. Nie lubiłam długi, długi czas tych perfum, ale one są niezwykle popularne. Dzięki tym perfumom Cartier stał się marką kultową, rozpoznawalną, już nie kojarzącą się tylko z czymś takim troszeczkę retro, ale właśnie takim czymś nowoczesnym i modern. Jakieś bardzo duże zyski mieli z tych perfum. Jakieś, no, nie chcę w tej chwili cyframi, bo nie mam do cyfr jakiejś wielkiej pamięci. Bodajże 50 milionów dolarów rocznie. Na pewnym etapie takie były to sumy, sprawdzę zresztą jeszcze później. No były to jakieś naprawdę, była to jakaś złota kura znosząca złote jajka. Natomiast no, w tej chwili stała się klasykiem, jest kilka wersji i warto zwrócić uwagę na jeszcze jedną ważną nutę, nuta żarzącego się drewna. Znalazłam gdzieś w opisie, chyba na jednym z testerów, taką informację, nuta żarzącego się drewna. Bardzo ciekawa rzecz, może trochę z grillem się kojarząca, ale zapach dystyngowany, ale nie budujący zbyt wielkiego dystansu. Bardzo, bardzo ciekawy, piękny. Kolejny bardzo ciekawy zapach, męski, piękny, też taki z rodzaju ekskluzywnych. No nie wybrałam tym razem dla Was zapachów takich, powiedzmy, tańszych, ale może spróbuję innym razem. To jest Ermenegildo Zegna Uomo. Bardzo taki prosty flakon z jedynym ozdobnikiem. Tu są takie, jak się przejedzie paznokciem, to dopiero można to stwierdzić, takie prążkowane elementy i nic więcej. Lekko przydymione szkło i bardzo, bardzo dystyngowany zapach. To są bardzo ciekawe perfumy. Tutaj mamy nuty drzewne, tutaj mamy nuty liści fiołka, trochę cytrusów. Ja wyczuwam delikatnie nuty Fahrenheita. Nie wiem, jakie jest Wasze zdanie, może się mylę, ale naprawdę bardzo delikatne niemalże refleksy jedynie. Słuchajcie, kochani, kiedy firma taka jak Ermenegildo Zegna, tu gdzieś jest jeszcze logo na korku, robi perfumy, to zwykle jest to produkt dopracowany, nad nim pracują naprawdę setki ludzi. I ten produkt właśnie taki jest i słuchajcie, no, kto się interesuje modą męską, to wie, że Ermenegildo Zegna robi właściwie takie bardzo, bardzo znane garnitury z bardzo, bardzo wyszukanych tkanin, takich drogich, wełnianych, unikalnych, ale nie krzykliwych oczywiście, takich dystyngowanych. No taki Mercedes wśród firm odzieżowych, więc no warto znać tą markę kiedyś, jeśli będziecie mieli okazję powąchać, to po prostu to zróbcie, weźcie sobie na bloterek do domu, powąchajcie i sami miejcie, wyróbcie sobie zdanie o tych perfumach. Chciałam Wam jeszcze wskazać perfumy bardzo, bardzo sympatyczne. Clinique Happy. Nazwa i kolor mówią o tych perfumach wszystko. Perfumy z pozytywnym przesłaniem, z bardzo dużą ilością nut cytrusowych, pomarańczowych, właśnie jak flakon, ale jednocześnie pozostające pięknymi męskimi perfumami bez pretensji.
Ja tu wącham je jeszcze raz. No taki właśnie męski klasyk, ale z czymś bardzo, bardzo przyjaznym i sympatycznym. Moim zdaniem są to perfumy, które budzą sympatię. I użytkownik tych perfum też będzie budził sympatię. Jakie jest Wasze zdanie, to możecie tylko stwierdzić, wąchając te perfumy kiedyś przy okazji. Na koniec chciałam Wam zaprezentować, niestety mam tylko opakowanie po próbeczce, też wyszukaną drogą markę Allure Homme Sport. Sport to są perfumy, które za samą nazwę można troszeczkę przeoczyć w perfumerii, no bo to sugeruje, że to jakaś limitowana wersja sportowa. Nic z tych rzeczy, te perfumy są ponad 10 lat z nami. Stworzył je Jacques Polge, czyli naprawdę geniusz perfumiarstwa, który pierwszy wymyślił, że trzeba odejść od piramidy zapachowej, a może jeden z pierwszych. Na pewno zrobił to na taki sposób już bardzo niezwykle powszechny, że trzeba odejść od piramidy zapachowej na korzyść zapachowego wiru. I właśnie w perfumach damskich Allure był ten zapachowy wir. Perfumy tworzyły ileś tam elementów przenikających się i nie można było wskazać jednego konkretnego elementu. Ja tu mam próbeczkę. Dowiedziałam się od pań, które zajmują się tą marką, że te perfumy w lecie dają taki efekt, że sięgają po nie kobiety. No rzeczywiście jest tu bogactwo różnych nut i chyba nuty świeże, cytrusowe. No Jacques Polge jest mistrzem i on potrafi tak pozaplatać te nutki między sobą zapachowe, że my ani nie wychwycimy jednego dominującego komponentu, ani nie będzie nam tak łatwo tych perfum zdefiniować, ale mają coś w sobie takiego, że rzeczywiście na upał mogłyby się bardzo dobrze nosić, ale na tę porę roku też są świetne, ponieważ mają w sobie jakieś takie bogactwo, które właśnie przy tym wilgotnym powietrzu się uwalnia. Bardzo, bardzo ciekawe perfumy, godne polecenia. Oczywiście nie są to wszystkie możliwe perfumy bezpieczne, jakie są na półkach sklepowych, bo ich jest tysiące. Natomiast to jest taki mój własny osobisty wybór, a jeśli macie inne, waszym zdaniem też godne polecenia, mało znane albo za mało się o nich mówi, to dajcie znać w formie komentarza. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i jeśli podobało się Wam film o męskich perfumach, to bardzo proszę o kciuka w górę, to będzie dla mnie sygnał, że warto iść tą drogą. Jeszcze raz dziękuję, pa pa.